Ta współpraca trwa już od jakiegoś czasu. Podpisywaliśmy porozumienia razem z panem prezydentem, panem starostą o współpracy na poziomie samorządu, bo ta współpraca między samorządowcami jest niezwykle ważna. Jeśli jesteśmy w stanie dojść do wspólnych wniosków, wspólnych rozwiązań, to łatwiej nam jest wspólnie dyskutować na temat tego, co dzieje się w województwie, na temat środków unijnych, zasad przyznawania tych środków, czy też tych szczegółów, bo one są niezwykle ważne w momencie, kiedy składamy aplikacje, kiedy wnioskujemy o te środki, kiedy startujemy w konkursach. Dziś spotkanie Okręgu Koszalińskiego kandydatów do Sejmiku z listy OK Samorząd Województwa Zachodniopomorskiego i bardzo cieszę się, że goszczę pana prezydenta Piotra Krzystka, goszczę pana starostę i wszystkich kandydatów tutaj w Koszalinie. Nie ukrywam, że takie spotkania też są bardzo dobre, nie tylko przy okazji konferencji, ale dosłownie mogę zdradzić, że z panem prezydentem już żeśmy jeden problem rozwiązali naszych wzajemnych stosunków. Warto po prostu ze sobą rozmawiać, warto współpracować, warto nawzajem się wspierać i tego wszystkim życzę. Oczywiście liderem listy jest Tomasz Czuczak, długoletni sekretarz miasta, wcześniej przewodniczący Rady Miejskiej, można powiedzieć samorządowiec z krwi i kości, od lat pracujący w koszalińskim samorządzie dla dobra mieszkańców Koszalina.
Słów kilka o naszych kandydatach, ale też może na początek powiem, że nasza lista, chyba jak mało która w województwie zachodniopomorskim, składa się w 50% z kobiet i w 50% z mężczyzn. Także tutaj akurat jeżeli chodzi o te wymogi takie formalne, spełniliśmy z naddatkiem i nie mieliśmy żadnych problemów, aby taką reprezentację stworzyć, dlatego też mamy na swoich listach doskonałych samorządowców, ale też i wspaniałych społeczników, o których za chwilę słów kilka postaram się powiedzieć i będę prosił, żeby te osoby przynajmniej krok do przodu zrobiły, żebyśmy wiedzieli, o kim mówię. I na drugim miejscu naszej listy jest pani Edyta Wieleba-Matyśniak. To jest reprezentantka powiatu szczecineckiego i miasta Szczecinka, ale na co dzień jest samorządowcem, specjalistą do spraw pozyskiwania funduszy unijnych i niewątpliwie tą wiedzę będzie mogła wykorzystać w sejmiku, reprezentując godnie nasz region. Poza tym jest członkinią zarządu hospicjum w Szczecinku, także to jest ten aspekt społeczny jej pracy i prezeską Stowarzyszenia Nasza Gmina w Dalęcinie. Także osoba niezwykle aktywna, niezwykle zaangażowana i myślę, że warto zwrócić na nią uwagę w nadchodzących wyborach do Sejmiku. Kolejną osobą na naszej liście jest pan Wojciech Jankowski. To jest radca prawny, reprezentant Białogardu i powiatu białogardzkiego. Także samorządowiec od wielu, wielu lat już pełnił różne funkcje, zarówno w samorządzie gminnym, jak i w samorządzie powiatowym, bo był zarówno zastępcą burmistrza, jak też i sekretarzem miasta, ale także miał okazję być radnym Rady Powiatu. Obecnie także pracując w samorządzie jako radca prawny na co dzień ma kontakt ze wszystkimi problemami, wyzwaniami, przed którymi dzisiejszy samorząd stoi i myślę, że jest to osoba, która niewątpliwie swoją wiedzą i zaangażowaniem wnosi bardzo dużo do naszej listy, ale też i w przyszłości jako radny sejmiku może wnieść bardzo cenne walory dla tego organu, który będzie wybrany. Czwartą osobą na naszej liście jest również doskonały i wieloletni samorządowiec, pan Mariusz Kieling. To jest obecny burmistrz miasta Barwice, a więc też niejako reprezentant powiatu szczecineckiego. Osoba, która w samorządzie funkcjonuje od, nie wiem, 30 lat można powiedzieć, bo jest to wieloletni radny miasta Barwice, wieloletni przez wiele kadencji radny powiatu szczecineckiego, a w tej kadencji ma zaszczyt pełnić funkcję burmistrza Barwic. Osobiście także od wielu lat zaangażowany jest w to, aby rozbudzać w młodzieży pasję do aktywności, do sportu. Sam aktywnym sportowcem jest i mam nadzieję jeszcze wiele lat będzie, także bardzo cenna osoba na naszej liście i warto na nią zwrócić uwagę. Kolejną osobą, która znajduje się na naszej liście, ale dzisiaj niestety nie mogła być z nami, jest pani Agnieszka Chodczak-Sekulska. To jest przedstawicielka powiatu sławieńskiego. Na co dzień zajmuje się, pracuje w branży logistycznej, tutaj zresztą w Koszalinie, w jednej z koszalińskich firm, a więc te problemy związane z rozwojem tej branży, z rozwojem biznesu są jej bardzo znane, ale W życiu prywatnym jeszcze ma jedną bardzo piękną pasję, a mianowicie zajmuje się pszczelarstwem i to jest coś, co niewątpliwie wypełnia dużą część jej aktywności takiej pozazawodowej. I na miejscu szóstym mamy koszaliniankę, osobę, myślę, znaną bardzo naszym mieszkańcom, pani Elżbieta Korol. Przez wiele lat osoba związana z biznesem, z handlem, natomiast obecnie szefuje jednej z koszalińskich prywatnych szkół, które działają na terenie Koszalina. Osoba niesamowicie aktywna fizycznie, osoba, która ma pasję i myślę, że na wielu aktywnościach takich społecznych, sportowych można ją zobaczyć, ale też i jeżeli chodzi o aspekty kulturalne i jest to osoba niewątpliwie warta uwagi i polecam ją także pod uwagę w najbliższych wyborach samorządowych. Na miejscu siódmym jest pan Jan Wiśniowski. To jest przedstawiciel powiatu sławieńskiego, społecznik, osoba, która jest bardzo mocno zaangażowana w działanie Straży Rybackiej. Jest to komendant Straży Rybackiej. Zajmuje się tam głównie sprawami ochrony środowiska i także to jego zaangażowanie myślę, że należy docenić i jesteśmy bardzo dumni z tego, że zasila szeregi naszej listy. I na końcu, na miejscu ostatnim, ale niektórzy mówią, że to jest miejsce bardzo ważne i bardzo istotne na każdej liście wyborczej, jest także koszalinianka, osoba, myślę, znana także medialnie, pani Marta Pawelec, osoba, która na co dzień zajmuje się popularyzowaniem i upowszechnianiem zdrowego stylu życia, doradza mieszkańcom, współpracuje z koszalińskimi instytucjami, takimi jak Centrum Usług Społecznych, ale od wielu lat też współpracuje z Zachodniopomorskim Centrum Onkologii w Szczecinie i myślę, że nie będzie tajemnicą, bo to już chyba gdzieś padło w mediach społecznościowych, także dba o dobrą kondycję, jeżeli chodzi o naszych zawodników Gwardii Koszalin, piłki ręcznej, którzy tak doskonale wygrywają wszystkie mecze ostatnio i chyba jeszcze o drużynę naszych pań piłkarek ręcznych, także osoba na pewno warta uwagi i oddania na nią głosu. Tak kształtuje się, szanowni państwo, nasza lista. Zachęcam do głosowania na listę numer 7. Mamy na swoich listach doświadczonych samorządowców, doświadczonych społeczników, którzy wiedzą, po co startują w tych wyborach.